Dzień dobry, witam Państwa w programie Oblicza Miasta. Dzisiaj w studiu starosta świdnicki Mirosław Król oraz Andrzej Mańka, członek zarządu powiatu, zajmujący się
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
sprawami głównie społecznymi, tak to można określić, prawda?
Tak jest.
I dzisiaj te sprawy będą tematem naszego dzisiejszego spotkania. Ja myślę, że to bardzo ważny aspekt działania powiatu i bardzo duży, obszarowo tak to można określić. Czy Pan po wielu, wielu latach pracy w tej dziedzinie, w tej branży, tak to można określić uogólniając, uważa, że jeżeli chodzi o społeczeństwo, my już dorośliśmy do pewnych koncepcji związanych właśnie z problemami społecznymi. Czy nadal jeszcze się wielu rzeczy uczymy?
Znaczy myślę, że różnie to jest, trzeba by każdą jakby sferę tej pomocy społecznej rozpatrywać oddzielnie, bo troszkę inaczej będzie z problemami osób niepełnosprawnych, trochę inaczej z osobami psychicznie chorymi, trochę inny jest stosunek społeczeństwa, ale generalnie myślę, że widać dużą poprawę w ostatnich latach, duże zrozumienie.
Czy głośno się o tym mówi, czy właśnie jesteśmy bardziej tolerancyjni i bardziej pomocni?
Myślę, że tak. Robi się dużo w tym zakresie, trwają różne promocje, różne akcje, które uświadamiają społeczeństwu polskiemu, mieszkańcom Świdnika te problemy i myślę, że zrozumienie jest bardzo duże, aczkolwiek nadal pozostają pewne obszary niezrozumienia, ale myślę, że to jest jakby specyfiką tego obszaru.
No właśnie, ja zawsze podkreślam, że teren powiatu świdnickiego to nie tylko Świdnik, duże Piaski, no ale też i gminy wiejskie i te gminy, w których chyba ten problem...
No właśnie, i to jest ta różnica. Tak, w większych ośrodkach takich właśnie miejskich jak Świdnik te problemy są bardziej zrozumiałe, natomiast w małych środowiskach wiejskich no jeszcze jest dużo do zrobienia, tam jednak tego zrozumienia takiego wielkiego nie ma. Ludzie troszeczkę inaczej do tych problemów podchodzą, no ale to się też stopniowo zmienia.
No właśnie, a co wpływa tak naprawdę na poprawę tego stosunku ludzi, powiedzmy, zdrowych do ludzi z problemami społecznymi? Bo tak to należy określić, bo tak jak Pan wspomniał, to są nie tylko ludzie, chorzy, prawda, ale to są też ludzie ubodzy, którzy mają problem. To jest ta pomoc społeczna też.
No tak, ja myślę przede wszystkim, że środowiska skupiające osoby niepełnosprawne, różne stowarzyszenia, które działają na terenie powiatu, no, przejawiają dużą aktywność. Te osoby są coraz bardziej widoczne, coraz aktywniejsze w życiu społecznym i myślę, że to jest najlepsza droga, żeby uświadomić, że to są pełnoprawni obywatele naszego powiatu, zdolni bardzo często, aktywni, czy chcą być aktywni, czy w działalności społecznej, czy zawodowej.
No właśnie, to trzeba podkreślić, mnóstwo artystów.
I no właśnie ich aktywność jest najlepszą drogą do tego, żebyśmy wszyscy zrozumieli, jak naprawdę te problemy wyglądają. I w tym zakresie dużo się robi. Są różne, mówię, tak jak powiedziałem, różne akcje promocyjne, uświadamiające, wychodzimy z różnymi pomysłami do mieszkańców powiatu. No i to, myślę, przyczynia się do tego, że następuje jednak zmiana mentalności i że coraz bardziej postrzegamy osoby niepełnosprawne jako pełnoprawnych obywateli naszego miasta. Bo choćby kwestia uczestnictwa ich w wyborach, prawda, możliwość zagłosowania, aktywizowania ich zawodowego, to są takie bardzo ważne.
Ale myślę, że nawet te bariery architektoniczne, które wydają się prozą, a jednak niejednokrotnie to jest był ogromny problem dla osób niepełnosprawnych, bo tutaj już to zawęzimy, że nie mogły wychodzić na zewnątrz, bo nie mogły do wielu instytucji, do wielu urzędów, prawda, dotrzeć.
Oczywiście.
W tej chwili, czy szkół, placówek oświatowych.
Oczywiście to widzimy osoby niepełnosprawne właśnie w szkołach, postępuje ten proces integracji już od najmłodszych lat, więc te osoby są coraz bardziej widoczne nawet na ulicach naszego miasta. Aktywizują się, to jest najistotniejsze.
Ale tutaj polemizując może z wieloma autorytetami, ale czy to nie jest tak, że my wciąż za mało edukujemy ludzi zdrowych w szkołach na temat ludzi niepełnosprawnych?
No ja do końca bym się tak z tą opinią nie zgodził, jednak jest ten proces bardzo widoczny, zaczyna się już od przedszkoli, bo tam przecież integracja, są przedszkola, w której są grupy integracyjne, poprzez przedszkola, szkoły do właśnie osób dorosłych, które, tak jak powiedziałem, wychodzą na rynek pracy, podejmują zatrudnienie, aktywizują się w organizacjach pozarządowych. Myślę, że ten proces bardzo, bardzo się poprawia. I no, oczywiście pewne jakieś niuanse są i zaszłości z dawnych lat, ale myślę, że jednak ja bym to oceniał generalnie pozytywnie.
Panie starosto, czy opieka społeczna to jest duża część wydatków budżetu powiatu? Czy ona z roku na rok troszeczkę się zmienia? Czy Państwo próbujecie, nie wiem, sięgać po środki zewnętrzne, żeby troszeczkę tą pomoc społeczną na terenie powiatu umocnić?
Znaczy, sięganie po środki zewnętrzne, ono może mieć miejsce tylko w odniesieniu do inwestycji w pomocy społecznej. Oczywiście można również sięgać po projekty miękkie. Jest ich coraz więcej niestety, bo my jednak ubolewamy, że jest coraz więcej projektów miękkich kosztem tych właśnie twardych, inwestycyjnych. Ale to już nie jest takie proste.
Oczywiście próbujemy sięgać po środki zewnętrzne w odniesieniu do inwestycji w domach pomocy społecznej z różnym skutkiem. Natomiast trzeba powiedzieć, że my w zasadzie już przed kilku laty osiągnęliśmy standardy w pomocy społecznej w naszych DPS-ach i tutaj jakichś wielkich przedsięwzięć, wielkich nakładów, poza może DPS-em w Świdniku, gdzie ta stara część tego DPS-u, czyli ten pawilon Maria, wymaga jakichś nakładów i tutaj na pewno w najbliższych latach będziemy musieli się tam zaangażować finansowo, to w zasadzie w pozostałych DPS-ach ta sytuacja jest w miarę znośna, co nie znaczy, że nie mogłoby być lepiej. Ale też jakby musimy wziąć pod uwagę, że dwa z tych obiektów to są obiekty zabytkowe, to są dworki, gdzie rzeczywiście te nakłady musiałyby być ogromne, żeby
Czyli Wygnanowice, tak? I
Wygnanowice i Krzesimów.
Krzesimów.
Tak, te nakłady musiały być ogromne, żeby przywrócić świetność tym obiektom.
No tak, ale jest, jeżeli chodzi o obłożenie, mówiąc tak obrazowo, jest dosyć duże chyba i jest zainteresowanie umieszczaniem tam osób. Jaka to jest kategoria tak naprawdę osób na dzień dzisiejszy, panie starosto? Czy to są osoby na przykład, które, nie wiem, no powiedzmy, no bezdomne, które na przykład nie mają środków do życia, mogą również taką opiekę w domach pomocy społecznej uzyskać, czy nie? Czy to są to osoby z defektami fizycznymi bądź psychicznymi, umysłowymi?
W naszych DPS-ach na terenie naszego powiatu umieszczamy przeważnie osoby z upośledzeniem umysłowym, więc tutaj to są głównie osoby z mniejszych miejscowości, ze wsi. My sygnalizowaliśmy kiedyś, że ta sytuacja w DPS-ach ona się zmieniła, kiedy zmienił się system finansowania domów pomocy społecznej czy pobytu mieszkańców w DPS-ach, kiedy ten system finansowania przeszedł na rodzinę bądź na samorząd. W praktyce to jest tak z reguły, że jednak to finansowanie jest po stronie samorządu, na terenie którego dany pensjonariusz mieszka. I to również zaowocowało tym, że skoro rodzina ma łożyć na utrzymanie w DPS-ie swojego członka rodziny, to bywa z tym różnie, prawda?
To się nie opłaca.
Jeżeli on ma jakieś źródło dochodu, jeżeli ma jakąś emeryturę, rentę, no to pewnie to lepiej się go trzyma przy domu.
To lepiej jak trzyma się przy domu, mówiąc krótko, prawda, to lepiej dla rodziny.
Więc są takie okresowe na przykład sytuacje, w których brakuje, znaczy mamy kilka wolnych miejsc, ale z reguły to obłożenie jest takie stuprocentowe, pełne.
No tak. Mhm. Proszę powiedzieć, czy ośrodki szkolno-wychowawcze, bo chyba w tej chwili troszeczkę, bo to też zadanie powiatu, to też chyba w tej chwili ten niż demograficzny w jakimś tam stopniu wpływa. Czy to jest inna kwestia? Bo jednak ten ostatni nabór, można tak to określić, wskazuje na to, że tych Tych dzieci i tej młodzieży jest troszeczkę mało w tych ośrodkach.
Tak, niewątpliwie ten niż demograficzny również dotarł do specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, chociaż trzeba powiedzieć, że ośrodek w Świdniku sobie radzi, może nieco słabiej ośrodek w Kozicach Dolnych, ale też trzeba pamiętać, że my staraliśmy się jednak powiększyć troszeczkę spektrum naszych usług w specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych. Więc między innymi tutaj w Świdniku Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy rozpoczął szkolenia w kierunku autyzmu, żeby również diagnozować dzieci w tym obszarze, a więc to spektrum powiększa się. Powołaliśmy również do istnienia przedszkole specjalne przy naszym ośrodku w Świdniku. Więc próbuje tutaj dyrekcja, oczywiście we współpracy z nami, przetrwać ten trudny czas.
Przetrwać.
To też jest jakby w odniesieniu, o czym Państwo dyskutowaliście wcześniej, jeżeli to też jest pewien nośnik kultury w odniesieniu do osób niepełnosprawnych, jeżeli wcześnie rzeczywiście, tak jak w przedszkolu specjalnym czy w szkole specjalnej, zaczniemy przekazywać jednak pewną kulturę, to ten stosunek do osób niepełnosprawnych również się zmienia, bo w szkołach specjalnych mamy również mieszkańców powiatu, mieszkańców wsi, mniejszych miejscowości.
Ale to jeszcze, jeśli mogę, panie redaktor, jest jeszcze jeden czynnik, który wpływa na to, że jest trochę mniej dzieci w ośrodkach szkolno-wychowawczych. Jeden główny to niewątpliwie demografia, ale jest i drugi, że jednak w szkołach powszechnych są klasy integracyjne. Część dzieci niepełnosprawnych trafia po prostu do integracji. W ten sposób zmniejsza się liczba.
No właśnie, ale czy to lepsze jest, czy zamykanie właśnie w specjalnych ośrodkach, które są już ściśle, może najbardziej fachową opieką, te dzieci są tam akurat obdarzone, niż w szkołach?
O tym decyduje rodzic. Każdy chyba ten przypadek należałoby rozpatrywać indywidualnie.
Czy tutaj
Na pewno są dzieci, które mogą kształcić się w integracji w szkołach publicznych, a na pewno są dzieci, które potrzebują właśnie nieco innego podejścia, takiego bardziej specjalnego właśnie w specjalnych ośrodkach.
wymagają specjalnych ośrodków?
I tutaj decyduje rodzic. Ważne, żeby jednak rodzic zdecydował właściwie, jeżeli chodzi o dziecko, we współpracy oczywiście ze specjalistami, bo jeżeli na przykład widzimy, że dziecko, które uczy się w szkole publicznej, w szkole integracyjnej, cofa się jednak w pewnych swoich umiejętnościach, to trzeba taką sytuację mocno przemyśleć.
Właśnie myślę, że Świdnik nie ma się czego wstydzić, jeżeli chodzi o otwartość i o wychodzenie, o propozycje, a przede wszystkim chociażby nawet o to kształcenie osób z pewnymi defektami. Natomiast ja bym chciała, bo tak, rozmawiamy o infrastrukturze, rozmawiamy o inwestycjach, jeżeli chodzi o obiekty, rozmawiamy o naborze, ale chciałabym też, żebyśmy powiedzieli o tym bardzo ważnym, istotnym też członie, a mianowicie o wychowawcach, o nauczycielach, o kadrze tej, która się zajmuje, o osobach, które pracują w opiece społecznej, bo w listopadzie obchodzony będzie Dzień Pracownika Socjalnego. Ja myślę, że dobrze, że jest to święto, bo chociaż w ciągu jednego dnia, przez cały rok w ciągu jednego dnia, chociaż możemy głośno, naprawdę bardzo głośno o tym mówić, jak to są bardzo potrzebni i wrażliwi ludzie, ci, którzy, no bo tak to należy określić, którzy pracują w opiece społecznej, prawda? Bo tu chyba trzeba mieć też specyficzne umiejętności. Nie każdy się do takiej pracy nadaje.
Oczywiście trzeba pamiętać, że to są osoby, które ja ich nazywam czasami frontowcami, bo oni jako pierwsi spotykają się z tymi najbardziej trudnymi problemami, czy to będą różnego rodzaju patologie, bieda, bezrobocie, czy właśnie problemy osób niepełnosprawnych. To jest bardzo trudna praca, ciężka, bo to są specyficzne problemy i potrzeba specyficznych umiejętności. Dlatego dobrze, że ten Dzień Pracownika Socjalnego jest, bo w jakiś sposób możemy o tych sprawach powiedzieć, w jakiś sposób możemy tym ludziom podziękować. A często też sobie musimy z tego zdawać sprawę, że to jest taka zupełnie praca, jakby tu powiedzieć, niedoceniana, prawda? Nawet przez te osoby, które tej pomocy potrzebują. No, taka ta rzeczywistość jest. To są bardzo często specyficzne środowiska, musimy sobie z tego zdawać sprawę. No i ta praca jest bardzo trudna.
Ale czy widać zainteresowanie, czy chęć do pracy ludzi młodych, do pracy w opiece społecznej?
To jest bardzo trudna praca, ale powiedzmy sobie też szczerze, że rynek pracy w Polsce nie jest bardzo bogaty, więc czasami no to jest tak, że nie mają młodzi ludzie wyboru. Każdy szuka tej pracy tam, gdzie ona po prostu jest. Ale też nie można...
A nie jest intratna. I tu do tego zmierzam,
Nie jest intratna, tak, nie jest intratna.
bo
Tutaj potrzeby są bardzo duże, ale no, w przypadku powiatu my mamy bardzo ograniczone możliwości, jeśli chodzi o tą sytuację. Nie dysponujemy takimi środkami, które moglibyśmy skierować, żeby tą pracę tak codziennie wynagradzać.
Trochę docenić ludzi o no myślę, że specyficznym podejściu, bo naprawdę te obrazki, które na co dzień spotykają, nie są łatwe i nie są przyjemne i na pewno wymaga to od nich podwójnego wysiłku.
Tak? Mhm.
Panie starosto, pamięta Pan takie drobne protesty pracowników pomocy społecznej i co? <laughs> I do dzisiaj cicho. Czy to jest tak, że dostaje Pan jakieś wnioski, jakieś petycje, jakieś prośby o zmianę finansowania, o jakieś premie dodatkowe? Czy pracownicy są dosyć wyrozumiali i na razie czekają na zmiany ustawowe?
Znaczy, z reguły jest tak, że jeżeli są jakieś protesty, nawet one kierowane mogą być na piśmie do dyrektorów na przykład DPS-ów, to jesteśmy natychmiast informowani, że taka sytuacja ma miejsce. Natomiast rzeczywiście od tych protestów, które pani redaktor wspomniała, upłynęło troszkę czasu i to nie jest tak, że w tej sferze płacowej nic się nie zmieniło. Na pewno nie zmieniło się na tyle, żeby być zadowolonym, ale jednak pewne zmiany w domach pomocy społecznej płacowe również miały miejsce. Ten protest, on dotyczył nie tylko Świdnika wówczas, on dotyczył całego regionu, jakby systemu finansowania DPS-ów. Zakończył się wówczas spotkaniem u wojewody lubelskiego i pewnymi obietnicami, które wojewoda złożył w imieniu samorządów i za które samorządy musiały potem zapłacić. Taka jest nasza rzeczywistość. Wojewoda wówczas jednorazowo wsparł nasze działania, ale potem musieliśmy my wziąć na siebie ciężar finansowania. Więc oczywiście nie jest tak dobrze, żeby pracownicy i również my, żebyśmy mogli być zadowoleni. Natomiast chyba rzeczywiście ta szczupłość, słabość naszego rynku pracy wymusza to, że jednak również i młodzi ludzie są zainteresowani pracą, jakąkolwiek pracą.
Panie starosto, no zabrzmiało to w panów ustach, jak to była praca taka już ostateczna. No dobrze, nie mogę nigdzie znaleźć pracy, idę już do tej opieki społecznej, jakoś się tam będę zajmował może, ale tu chyba kwalifikacje trzeba mieć, prawda, właściwe.
Ja myślę, że to tak do końca nie jest. Tak, trzeba mieć tutaj wykształcenie w tym kierunku, ale powiedzmy sobie szczerze, jest wielu młodych osób, które mają wyższe wykształcenie o profilu społecznym, czyli socjologia, psychologia, pedagogika, politologia.
No te kierunki zawsze się cieszyły chyba dużą popularnością.
Znaczy, pani redaktor, to też trzeba powiedzieć, że my mówimy tak bardzo ogólnie o tej pracy socjalnej czy pracy w polityce społecznej. No to są oczywiście zróżnicowania, bo są bardziej ciekawe zajęcia i takie trudniejsze, prawda? Praca w domach pomocy społecznej, na przykład z osobami upośledzonymi umysłowo, często w stopniu głębokim, jest niezwykle trudną pracą. I możemy powiedzieć bardzo taką wymagającą takiego podejścia ideowego wręcz, prawda? Natomiast są takie zajęcia, które są powiedzmy takie łatwiejsze, może nie łatwiejsze, ale ciekawsze. No to są też nasze panie psycholog, które pracują z rodzinami zastępczymi, z dziećmi przeżywające różne kłopoty. No więc jest też ta specyfika, więc trzeba by tu popatrzeć, że w zależności od tego, o jakiej grupie mówimy, to ta sytuacja troszeczkę inaczej wygląda.
Właśnie jeszcze rodziny zastępcze na zakończenie chciałabym, bo to był taki nie dosyć niedawno taki głośny temat na terenie powiatu, jak sytuacja troszeczkę się zmieniła na dzień dzisiejszy.
To znaczy tak, my mamy dobrze, ponieważ Mamy wyspecjalizowane służby organizatora pieczy zastępczej. Są prowadzone cały czas szkolenia dla rodzin zastępczych. Te rodziny są pod stałą opieką. Coraz więcej jest chętnych osób zgłaszających się jako rodziny zastępcze, zawodowe. To bardzo cieszy, bo to są te najbardziej wykwalifikowane, najlepiej przygotowane do opieki nad dziećmi z różnymi problemami. I tu w naszym powiecie powiedziałbym, że jest tak, no, sytuacja w miarę opanowana i w dobrym kierunku zmierzająca. Nie mamy przypadków jakichś, tak jak się czasami w mediach słyszy, jakichś problemowych, jakichś budzących kontrowersje.
No właśnie, a jak z kontrolą jest takich placówek? Właśnie tutaj Pan poruszył bardzo ważny temat, taki dosyć głośny ostatnio.
Więc no jest ciągły nadzór, to jest zadaniem organizatora pieczy zastępczej, chociaż teraz po zmianach będzie również zadaniem starosty bezpośrednio kontrola.
Wszystko jest zadaniem starosty.
Tak, kontrola nad, i tutaj będzie wymagało od nas jeszcze dodatkowej pieczy, ale no póki co nie możemy pod tym względem narzekać.
Mhm.
Mamy wyspecjalizowane służby, aczkolwiek ustawa się zmienia, będziemy musieli prawdopodobnie zatrudnić jeszcze dodatkowych koordynatorów, no bo to jest dosyć specyficzna, bardzo trudna, też również bardzo trudna praca.
No właśnie, mamy podział administracyjny gminy, powiaty i niestety wszystko w tej chwili, ja mam wrażenie, że tak trochę faktycznie te gminy zostały odciążone i wiele rzeczy zostało takich poważnych, bo tutaj patrząc, biorąc pod uwagę strukturę powiatu i wydziały, to takie chyba najcięższe są w rękach powiatu, a jeszcze organ zarządzający, prowadzący szpitale, prawda, służby wszelkiego rodzaju.
Szkoły specjalne, tak, o których powiedzieliśmy, szkoły ponadgimnazjalne.
No właśnie, także wszystko w rękach powiatu, można powiedzieć i to jest, no my się uśmiechamy, ale tak naprawdę to jest poważny problem, bo te pieniądze są mniejsze jak dla powiatów, jak dla gmin, prawda, proporcjonalnie biorąc pod uwagę zadania.
Zdecydowanie tak.
I w związku z tym nie jest łatwo się w tym kręgu <laughs> zaczarowanym poruszać, także, bo tak to należy określić, bo czasami są to...
Ale pani redaktor, to też jest specyfiką naszego powiatu, że powiat nie zarabia na polityce społecznej. Są powiaty, w których na przykład część dochodów z domów pomocy społecznej idzie na inne cele niż polityka społeczna, a u nas w powiecie jest tak, że wszystkie pieniądze, które na ten cel otrzymujemy czy pozyskujemy z gmin, trafiają w te miejsca właśnie, które powinny być, tak, czyli z powrotem.
Mhm. Mhm. To i z powrotem. Mhm.
Nawet dochody, które czasami DPS wypracowuje z majątku, którym zarządza, trafiają w całości na potrzeby tychże domów.
Mhm. A prywatyzacja domów pomocy społecznej, to o czym kiedyś rozmawialiśmy w przypadku Krzesimowa, prawda? Były takie zakusy, to chyba nie wchodzi w grę, nie jest to rentowne.
Nie, raczej my myśleliśmy o tym, żeby żeby organizacje pozarządowe wspomogły funkcjonowanie domów pomocy społecznej w tym zakresie.
I zainteresowanie. Mhm.
Nigdy raczej chyba nie mówiliśmy o tym, żebyśmy chcieli prywatyzować DPS.
Ale może niektóre usługi chociaż właśnie sprzedawać, prawda?
No na pewno moglibyśmy się wspomagać organizacjami pozarządowymi, bo one działają elastycznie i mogą pozyskiwać dodatkowe środki, więc to by na pewno wpłynęło na lepszą jakość usług świadczonych.
Byłoby łatwiej. Mhm. A pefronowskie środki na przyszły rok jakoś jeszcze trudno w tej chwili.
No trudno powiedzieć, pewnie dopiero w przyszłym roku będziemy wiedzieli, jak to będzie wyglądało, ale nie możemy się tutaj spodziewać jakiegoś rogu obfitości. Te raczej środki są ograniczane i no, tak jest i bardzo precyzyjnie określone, na co możemy je wydać.
Mhm. No i stricte na określone cele także. No ja myślę, że temat jest ogromny i możemy tu rozmawiać godzinami. Dzisiaj tylko dotknęliśmy wielu punktów. 21, kiedy będziemy obchodzić w powiecie tę uroczystość?
W powiecie będziemy obchodzili łącznie, znaczy będą obchody gminno-powiatowe i odbędą się 14 listopada.
Dzień Pracownika? Listopada, tak.
Także zapraszamy.
Czyli już niedługo zapraszamy wszystkich. Mam nadzieję, że osoby, które w zasadzie no, nie interesują się chociażby opieką społeczną, ale troszeczkę może chociaż usłyszą i chociaż pokażemy twarze tych osób, które no, tak dzielnie codziennie walczą z przeciwnościami losu. Także 14 uroczystość. Dziękuję Panom za wizytę w studiu. Pan Andrzej Mańka, członek Zarządu Powiatu, pan starosta Mirosław Król.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w następną środę.